Przechodzimy do realizacji punktu 13. Interpelacje radnych. Widzę zgłoszenie pana radnego Pawła Czyża. Panie Pawle, bardzo proszę.
Panie starosto, szanowny panie przewodniczący, drodzy państwo radni, w tym momencie chciałbym wszystkich państwa oraz mieszkańców poinformować, iż 4 września złożyłem ponownie do pana starosty interpelację w sprawie współpracy z niemieckim samorządem Stade i tolerowania działalności niemieckich rewizjonistów na terenie powiatu gołdapskiego, akurat 4 czerwca, kiedy to była przewodnicząca Związku Wypędzonych Erika Steinbach publicznie oświadczyła, iż Polska powinna wypłacić Niemcom odszkodowania za tak zwane wypędzenie. Złożyłem tą interpelację w związku z tym, iż tutejszy samorząd w powiecie gołdapskim gości wiceprezesa Związku Wypędzonych Stefana Grigata. Niektórzy radni, nawet wojewódzcy, spotykają się na terenie Gołdapi z panem Stefanem Grigatem, wiceprezesem Związku Wypędzonych. I otrzymałem pisemną odpowiedź pana starosty na szereg pytań, które zadałem. Zdaniem tutaj pana starosty taka współpraca z przedstawicielem Związku Wypędzonych oraz tych ziomkostw rewizjonistów niemieckich jest możliwa na podstawie umowy, deklaracji o współpracy między Polską oraz Republiką Federalną Niemiec z roku 91 oraz postanowieniami konwencji ramowej o współpracy transgranicznej. W moim przekonaniu udzielone odpowiedzi przez pana starostę w dalszym ciągu są niesatysfakcjonujące i powiem szczerze, to jest sprawa dosyć zdumiewająca i chciałbym państwa również poinformować, iż wczoraj w związku z moją prośbą pani poseł na Sejm Iwona Arent z Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości złożyła interwencję poselską na podstawie ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora właśnie do pana starosty Gołdapskiego oraz przekazując do mojej wiadomości. Chciałbym państwu zacytować fragment tego, co pisze pani poseł. Cytuję. Docierające do mnie informacje potwierdzone dokumentami oraz relacjami medialnymi wskazują, że w ostatnich miesiącach przedstawiciele władz powiatu gołdapskiego spotykali się z wyżej wymienionymi osobami, traktując ich jako partnerów do współpracy międzynarodowej. W mojej ocenie działania te budzą poważne wątpliwości zarówno pod względem prawnym, jak i politycznym. I proszę Państwa, również wczoraj Również na moją prośbę, w związku z tym, iż moje kompetencje i składanie w tej kwestii interpelacji radnego no już zostały wyczerpane zgodnie z ustawą o samorządzie powiatowym, również przewodniczący Klubu Parlamentarnego Konfederacji, pan poseł Grzegorz Płaczek, zwrócił się również z interwencją do pana starosty i również chciałbym przytoczyć państwu, żeby również mieszkańcy wiedzieli, fragment interwencji pana posła z Konfederacji. Cytuję. Z udostępnionych publicznie relacji i zdjęć wynika, że zarówno starostwo powiatowe, jak i przedstawiciele Rady Miejskiej w Gołdapi uczestniczyli w spotkaniach z udziałem przedstawicieli organizacji rewizjonistycznych, które od lat głoszą narracje sprzeczne z polskim interesem narodowym. Działania te, w mojej ocenie, mogą powodować istotne szkody wizerunkowe dla państwa polskiego, a także stanowić wsparcie dla narracji podważających granice ustalone po II wojnie światowej. Dodatkowym niepokojem napawa fakt publicznego eksponowania symboli nawiązujących do Prus Wschodnich, co w zestawieniu z flagą Rzeczypospolitej Polskiej stanowi nieakceptowalną manipulację historyczną. Przypominam również, że na terenie Gołdapi nadal znajduje się grobowiec niemieckiego generała Luftwaffe Hansa Jesionka, współodpowiedzialnego m.in. za bombardowanie Warszawy we wrześniu 1939 roku. Obecność takiego miejsca w przestrzeni publicznej bez odpowiednich działań władz lokalnych może sprzyjać szerzeniu narracji neonazistowskich, napisał w swojej interwencji poselskiej adresowanej do pana starosty pan poseł kolejny. Szanowni Państwo, ja już na tą kwestię zwracałem uwagę. Okazuje się, że 19 lipca tego roku dwóch radnych wojewódzkich z Platformy Obywatelskiej, tutaj z Warmii i Mazur i z Podlasia, oraz pani przewodnicząca Rady Miejskiej w Gołdapi spotkała się ponownie, mimo moim protestom na poprzednich sesjach, z panem Grigatem i tym razem ta impreza, która była organizowana, ze zdziwieniem zauważyłem, że zestawiano flagę Polski i Prus Wschodnich. No jeżeli polski prezydent obecnie zabiega o reparacje za zniszczenia, za straty wojenne, no to ja szczerze i jak rozumiem, państwo parlamentarzyści nie rozumieją tutaj, dlaczego tak uparcie bronicie tej współpracy. Jeden z parlamentarzystów w swojej interwencji nawet pyta, kiedy ta współpraca zostanie zerwana. Ja mam nadzieję, że na pytania, które zadali w swoich interwencjach państwo posłowie, pan starosta tym razem odpowie wyczerpująco.
Tu jest Polska, po pierwsze Polacy.